Hej, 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 ludziska! Z tej strony vanper i witam was w kolejnym odcinku Kingdom Come Deliverance. Jeśli nie oglądałeś poprzedniego materiału, zapraszam cię do wrócenia do niego, a my będziemy kontynuować e, misje wszystkie fabularne, które są związane z oblężeniem zamku w Talmberg. Mamy trochę tych misji, ale jeszcze parę słów. Jeśli oglądałeś już mój odcinek bez subskrypcji, zasubskrybuj kanał, zostaw dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zostaw łapkę w górę, jeśli się spodobał materiał i udostępnij go, żeby było nas więcej. A bez większego już pitolenia zaczynamy nasze zadania dzisiejsze na u pana Dziwisza. Na dziś.
The Lord be praised. What brings you to me?
Mhm. Mm, czy czuję się trochę lepiej, panie Dziwiszu?
How do you feel, Sir Divish? How's the shoulder?
I felt better, boy. Ugh. I feel awful, truth be told, and my shoulder's paining me.
Let someone tend to the wound and you'll soon be better.
Aha.
The flesh can be healed, perhaps, but the spirit.
Dokładnie.
Henry, can you do something for me?
Co takiego?
What is it you need, sir?
I need a priest as well as a physician. The closest was in Rovna, but I don't know what happened to him. And then there's the one from Uzhitz. What's his name?
Godwin. But why would you need a priest? The wound will heal, especially with the help of one of the monks.
No.
It's not about me. I've got a lot of wounded here that won't see morning, and dead men, and I have to confess my sins. Take care.
Aha. Czy jeszcze mam księdza szukać? O matko. Mm. No ciekawie, ciekawie wam powiem. Popytaj o obozach, czy ktoś potrzebuje pomocy, porozmawiaj z panem Dziwiszem. Czyli to mamy już rozhacone. Przekonaj medyka z klasztoru, aby przybył do Talmberg. Dobrze, dobrze, dobrze. Mapa, ma e, moment, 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 moment. To ściągnijmy. Niepotrzebne nam to. Dużo nie daje, ale nam niepotrzebne. To nam za to dużo daje. Saksońska przeżywanica, ale tam to może być zepsute, pokaż. E, naprawmy sobie nasze przedmioty. Mm, kowal, niezbędnik, tak, to. Mm, krawca, cyk, cyk, cyk. Płatnerza. Uuu, mamy tutaj co do, do naprawiania naszego ekwipunku. No, dobrze, że my pozbierali to wszystko, wam powiem. Dobrze, to mamy, to mamy, moi mili. Coś nam poziom został tutaj wzrósł. Konserwacji. Dobra, co możemy teraz tutaj sobie wpójść? Ubiór, który masz, będzie o piętnaście procent mniej yy, niszczył i zużywał. O, krawiec. Do twojej charyzmy. O.
A to akurat fajne. No. To akurat fajne. Buty, które sam naprawiłeś, no to nie. Eee... Ile można punktów tutaj z tego wydostać? Pewnie jeszcze z jeden na pewno. No, weźmiemy tego krawca. Dawaj. Eee, bala z wodą, bala z wodą. Tu jest na pewno. Umyj się, bo chcę zobaczyć, czy mi charyzma dzięki temu wzrośnie. Tak, charyzma na szesnastym jest dzięki temu. I tak, e, mapa, mapeczka. Hmm, mamy co nieco tutaj do roboty. To na samym końcu, na samym końcu będziemy robić z znajdź Konrada Krysera w Sazawie Klasztorze. To na samym końcu. E, tutaj jest co? Przekonaj medyka z klasztoru, aby przybył do Talmberg. A co to jest za... E, chyba, że to jest z tym medykiem. Nie, to jest A. Dobra, znajdź Konrada, to będzie on gdzieś na tym wielkim obszarze. Niby ma być. Mm, dobra. Mm. Tutaj co mamy? E, w obozie nie ma za wiele mięsa, mógłby pójść coś ułowić. Dobra. Tutaj z medyką, tak. Sprawdź, czy zielarka przygotowała coś, co będzie porządne. Co, to co? Czy co przepędza sen z powiek? I tutaj co mamy? W obozie nie ma piwa, idę do... Tak. I znajdź księdza, który przybędzie do Talmberg. O, może tutaj bym z tym księdzem tutaj pogadał. Dobra, to na razie, która godzina? Szybką podróżą bym się udał do tutaj, do Użyc, a potem będziemy decydować dalej. Eee, pyk. Użyce, pyk. Bo potem będziemy decydować dalej, co będziemy robić z tym. Co będziemy z tym robić wszystkim. Hm. Nawet szybko poszło. Myślałem, że dłużej zejdzie nam ta szybka podróż. O. Kurczę, jeszcze chwilę, moi mili będą święta już praktycznie za rogiem, nie? Są. Eee, wpierw do tawerny. Porozmawiajmy sobie z tym panem, oberżysta.
I hope I can be of help to you now.
Tak, tak, potrzebuję kilka beczek piwa do Talmberg.
I need to bring a few kegs of beer back to Talmberg.
To Talmberg? Why? Actually, it doesn't matter. I don't care. I'm running low on beer and I've no kegs left. Ask again later, or go ask elsewhere.
Aha, no dobra, czyli tutaj nic nie masz, mam rozumieć. Eee, czyli ty nam nie pomożesz, mam rozumieć z tego wszystkiego. Czyli to będzie na tej zasadzie, że idź, sprawdź, może się uda. Ej, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, nie lubię takich zadań. Hmm. Pójdźmy może w tym kierunku, do tego księdza. Jest pod punktem E, a akuratnie w tym momencie mieczem wojuje.
Przestań. Wiesz, jak używać, jak używać miecza. Mam prośbę, ojcze Bogucie, znajdzie się dla mnie jakaś robota. Nie, mam prośbę.
There's something I need from you, Father Godwin.
Is there, my son? How can I help?
There are a lot of dead and wounded at Talmberg, and no one to make the sign of the cross on their foreheads.
I'd like to help, but sadly I simply can't. My own parishioners are watching me closely, and if I make just one false move, they'll have the bishop down on my back.
But Sir Divish himself...
If he wants me, let him come and speak to me himself. But I'm not going anywhere. It's your fault I have to live with a sword dangling over my head, Hal, and don't think I've forgotten it.
Mhm.
I never forced you to do anything. And just because I didn't help you out, you're denying God's forgiveness to innocent strangers.
How dare you? Do you think I'd stoop to such pettiness? My reasons are honorable.
Dobra, dobra.
All right, all right, I understand. So why don't you turn it round on them? Why don't you say you'll go to Talmberg because it's the right thing to do and your Christian duty, even though you might be shot in the process, like that saint?
Sebastian. That might help, I suppose. Tell me the truth. Is the air really thick with arrows?
It is a siege, but all the camps are well out of range, so you don't have to worry about that.
Mhm.
Well, see how the martyrdom angle works, and then I'll go. At least getting out of here for a while will give me a break from all those judgmental looks. To forgive is human, damn it! Or is it to err that's human? I can never remember.
Heh. No dobra, koniec rozmowy.
Take care now.
Czy jednak charyzma na coś się nam zdała w końcu i dobrze. To co, tutaj nic nie zdołamy zrobić z tym, no to pójdziemy może teraz... Mm, pójdziemy teraz może do węglarza. Z węglarzy poszlibyśmy tutaj, co? Mhm. Tak zrobimy. Szybka podróż tu na razie. Na razie szybka podróż do Talmberg. O, przepraszam was, mikrofon trąciłem. Szybka podróż do Talmberg i z Talmberg udamy się na razie do mm, naszego zadania głównego, który jest między innymi z węglarzami, żeby tę smołę bodajże ogarnąć tam. To my tam szybko się teraz wybieramy. W tym kierunku. Pokażę, jak tam dokładnie dojść najlepiej. Troszkę oddal. Yy, najlepiej na wprost biec w sumie. Na wprost, tu odbić na lewo. I tu na wprost. I do góry. Biec.
I tutaj na lewo, tak? Nie, na lewo, co ja też gadam. Do tych kurczę tutaj, co od, od skóry byli. Yy, od skór. I teraz tutaj. I ścieżką. Dobra, yy, w którą stronę ścieżką? To może być najlepiej, dobra. Na polowanie będziemy musieli się udać. Ym, wiecie co? Na pewno polowanie chyba zrobię w tamtym rejonie, co było yy, z Janem Ptaszkiem. To będzie szybkie polowanie. Ja zrobię na tej zasadzie, że ja będę tylko psa używał. I ja wam to pominę, bo nie chcę wam zawracać tej gitary taką niepotrzebną błahostką, bo to będzie tylko i głównie i wyłącznie polowanie na, mm, na króliki. Nie oszukujmy się, żadnej innej e, dzikiej zwierzyny raczej nie będę polował. Bo nie mam ochoty ani zamiaru się bawić w strzelanie z łuku. A wiem, że psa teraz mogę wydać komendę, żeby zapolował za mnie za, na coś, także to nam bardzo ułatwi sprawę pod względem mm, polowania, nie? Mm, tędy na dół. No, jeszcze kawałek. I jesteśmy u węglarzy. No i dobra, złaź, złaź z wierzchowca naszego Alburga. Alburg. Eee, I węglarz bliźniak, nie?
I'm glad you came.
No, ja też. Radan. Radan? Kto to jest ten Radan? Radan. Nie kojarzę gościa. Eee, przedstawiciel węglarzy. Radan, Radan.
Greetings, good knight. How may I serve you?
Eee, mam, mam, macie trochę smoły?
I'm looking for some pitch for Talmberg.
Already? What happened to the last lot we supplied?
I don't know, and it doesn't matter. Do you have any, or don't you?
I do. I had a buyer lined up, but it's been a while since he showed his face. What do you need it for?
Talmberg's been taken by a horde of brigands, so we're laying siege to it.
Tak.
We could use some pitch.
Christ's blood. I hadn't heard the news. All right, it's all yours. You gave us a hand with that ginger when we needed it, and if it's for Sir Divish, I know my duty. If you want to haul it away yourself, feel free, or I can get someone to deliver it to you.
Thank you. God bless you.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Kwatermistrzowi? A gdzie jest ten kwatermistrz? Gdzie jest ten kwatermistrz? Yy... Mogę wiedzieć, gdzie jest ten kwatermistrz? Pokaż to zadanie. Pomów z Bachmiora opcjonalne w obozie to nie. Powiedz kwatermistrzowi. E. Gdzie jest E? Literka.
Jest, tutaj jest kwatermistrz. Dobra, to, to nie będzie problemem. Mm. To mamy, ale udamy się od razu tutaj. E, mamy tu jeszcze jakieś karczmy w obozie? No nie, tutaj mamy jeszcze jedną karczmę i tutaj jeszcze w razie czego by była jeszcze jedna karczma. Co to jest w ogóle zadanie? Nowe zadanie w D L C. Nie wiem, co to jest i na razie nie chcę tam iść, ale na pewno tam się może udamy. Na razie do podpunktu F lecimy. Koniku mój, koniku mój. Mm, pędzimy tam, gdzie nasz rój. O, żołądek się burzy, po pyszne jedzonko było wleciało. Mm, teraz tutaj. Tak, pokaż mi mapę. E, najlepiej lewą odnogą, czyli w tą stronę. Jest przed siebie i zaraz będziemy praktycznie na miejscu. Mam nadzieję, że nikogo nie napotkamy po drodze, bo nie chce mi się walczyć z nikim. Więc mam nadzieję, że żadna zasadzka na nas nie czeka. Szkoda, że tam szybkiej podróży nie można wykonać. Tak, to jakbym wykonał szybką podróż, to by, by na mniej czasu zajęło, nie? Eee, biegniemy, biegniemy. Jeszcze kawalątek, będziemy praktycznie na miejscu. Dawaj na kwaj, co będziemy się bawić, jakieś kurcze po drogach bieganie, nie? Eee, o, jesteśmy, jest tutaj karczma. Z tej karczmy pokradniemy trochę. Znaczy pokradniemy. Powiemy, co tam trzeba, nie? Nic nie będziemy kraść. Co też głupoty gadam. O, jest szybka podróż. Ale żem dał ciała, to faktycznie tu jest szybka podróż. Dobra. Pan F, pan pod literką F, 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 F. Jest pan tu. Andrzej, Andrzej!
Good day to you.
Andrzej! Andrzeju! Potrzebuję, czy możesz wysłać trochę piwa do Talmberg? Potrzebuję karczmarza w Przybysławicach. O, też by mi się przydało. O najeździe na Talmberg. E, to.
Andrew, there's no more beer in Talmberg, and the soldiers are starting to grumble. Can't you send some there?
I could. There's nothing in it for me.
Będziesz miał, zapłacę ci. Czy nie masz płacić podatków w piwie? O, dobre, dobre to by było, nie? Mogę się wkurzyć i przyjdą sobie odbić. E, mogą się, <laughs> mogą się wkurzyć i przyjdą sobie odbić. No też prawda, ale zacznijmy od tego.
As a matter of interest, who do you pay your taxes to?
You're saying I should be paying to Talmberg, to old Sir Divish? When Sir Havel of Valdek was the master here, I managed to wriggle out of it. <laughs> Nobody's come collecting since.
Mhm.
Well, right now, there are three noblemen camped by Talmberg, one of whom might be very interested to learn about all the tax you owe. I imagine he might want to collect it in the form of beer.
Hmm, when you put it like that, I have got a few kegs of I'll have those you want.
No, widzisz, dało się, dało się.
They'd only spoil if I kept them longer, and I'd have to throw them away.
Just remember, if you poison them, they'll hang you for it.
Those soldiers would drink it up long before it has time to go off.
<laughs>
And what's more, what with all that cabbage being eaten, it wouldn't occur to anyone the shits came courtesy of the beer. I'll have them loaded up right away and take 'em there. And give their lordships my regards. Tell them I'm sending my best beer as a gift.
Mhm.
Why the devil shouldn't I get some goodwill out of this at least?
No dobra. A i jeszcze dajmy to. Powiedz, dobra, to się udało. Powiedz kwatermistrzowi o piwie. Dobra, a to by się dało?
Wouldn't you like a change? We're rebuilding Pribyslavitz, and I could use you in the new town.
Tak z tyłka, nie? Ale chcę, to tak mogę wysłać.
Are you mad? I got the best in the province, and no one to tell me what to do. Why on earth would I change that?
Isn't there any way you could be persuaded?
Not a chance. Find someone else.
Dobra.
God be with you.
Fajnie, Andrzej. To mamy Andrzej załatwione. To mamy załatwione, co tu piszę? No dobra, mam tamtemu przekazać wszystko dalej, nie? Yy, o smole, tu tutaj muszę do niego podejść. Mm, F K powinna nam zniknąć zaraz. To co tam teraz piszę? Yy, dobra. Mniejsza o większe. Idziemy do Talmberg. Mm, i pójdziemy do podpunktu E i potem do C. Mm, bo tam tylko nam zostało C, E i D i tutaj będzie D. F-kę mamy załatwioną, czyli tylko nam podpunkt jeszcze C by w razie czego został. Dobra. E, Talmberg. Mm, aha, jeszcze te jedzenie. Ojeju, to jedzenie muszę jakoś skołować. Najwyżej zrobię wam cięcie, to ogarnę na szybko, na szybko, nie? Żeby nie było problemu. Może jakieś sarnę, jedną, dwie lub poluję. Jestem ciekaw, czy jakbym polował na sarny, to by było szybciej, nie? Nie wiem, ile mięsa jest z sarny jednej. Teraz tak się nad tym zastanawiam. Tak wam powiem. To mnie akurat nie pytanie nurtuje. Mm, mógłbym sobie też te kury pozabijać, wszystkie, które tu są, ale te kury chyba dużo mięsa nie dają. Ale tu świnie są przecież. Przecież tu jest wszystko. Co to kurwa się znaczy? Co to jest? Strażnik? Strażnik? Co te strażnicy robią? <laughs> Jak śmiesznie to wygląda, nie? Ale te kurde kury, nie kury bym pozabijał, wam powiem. Ale teraz oni teraz nagle wszyscy są, bo powiem wam, nie wiem, czy to był bug, czy co, ale mm, jak my robiłem takie pomiędzy nagraniami rzeczy, szukałem tego ubioru całego, to yy, kurde, było na tej zasadzie, że mogłem, kurde, wszystko splądrować, bo nikogo żywcem tu nie było. Kto to? Tam idzie? Pan Hanusz?
Tak, pan Hanusz. Dobra. Pan Hanusz sobie tutaj e, trupta. E, podpunkt E. Mamy tu podpunkt E, mamy tu podpunkt E. I to będzie pan gdzieś tutaj się znajdował.
Look out.
A, E, A, E. To ty jesteś tym jednym podpunktem, tak? Mam rozumieć, dobra. Rozmawiaj.
Good health to you.
E, przyniosę mięso? Nie. Mam piwo.
I've arranged some beer for you from the local tavern.
You're a proper treasure, you are. I'm gonna put a word in about how well you look after us. Like your own kith and kin.
Proszę, proszę. E, mam smołę.
Charcoal burners nearby have some stocks of pitch they'll let us have.
That's handy. Sir Robard will be pleased. What little we had left was running out, and he was getting worried.
Mhm, dobra.
Well, he can stop worrying.
Dokładnie.
Good. I'll get someone to take care of it.
E, koniec rozmowy. Mięso to za chwilkę, bo mięsko muszę jeszcze zdobyć. Piwo mamy, to mamy. Teraz byśmy poszli do punktu C. No to na szybko jeszcze polecimy. O tak na skróty. Tędy do góry. O, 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 no, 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 no. I wyjdziesz, wyjdziesz, wyjdziesz. No tutaj do troszkę i troszeczkę. No, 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 no. Kurde, prawie, prawie. O i jesteśmy. Praktycznie skrótami nam się udało przejść. Tu cyk, tu cyk i do podpunktu C do tamtej wieśniaczki pójdziemy. Może się uda. Jak nie, no to zrobię wam cięcie i pójdziemy do jakiejś innej. Ale mam nadzieję, że uda nam się przy tej, co będziemy. Eee, tutaj jest obóz chyba drwali, z tego co mi się kojarzy. Tak, obóz drwali. Widzę ich stąd po, po lewej stronie. Eee, my pójdziemy tędy i zaraz na prawo, o tu. Koło ciekawego miejsca. Tu na prawo, tu prosto. Eee, I zaraz chyba będziemy u niej na miejscu, mi się coś wydaje. Eee, tak, zgadza się, jesteśmy u niej na miejscu. Dobrze, tam minimapa prowadzi. Znaczy minimapa. Eee, jak się nazywa? Nie minimapa, tylko to. Eee, kompas.
My humble greetings.
Eee, masz eliksir, który powstrzyma nasze oddziały przed uśnięciem? Oto.
I need something to keep our soldiers awake. Do you know of anything that might help?
I do know of a concoction to ward off sleep. I can teach you how to make it if you like.
Tak. No.
No, I need someone who will do it for me.
I'm sorry, but I'm not a miracle worker. I can only sell you what I have.
Aha. No to, to naucz mnie, no to najwyżej coś zrobię z
I need something to keep...
I do know of...
tym. Eee.
But I need enough for at least a hundred people.
I can't help you with that. You'll have to brew up a bit at a time as it's needed. So, do you want to do it or not?
Mm, no dobra, naucz mnie.
That'll be very helpful.
Koniec. Eee, przygotowanie coś, co przepędzi sen. Zdobądź eliksir w inny sposób. Zdobądź eliksiry w inny sposób. Ile tych eliksirów potrzebuję? Nie jest napisane, nie? Hmm, przekonaj. Eee, sześćdziesiąt. Uuu, to alchemię będę musiał ostro cisnąć, coś czuję. Eee, dobra, przede wszystkim muszę zobaczyć, jaki to jest przepis. Eee, żywot karczmarza to nie. Jest ten przepis. Przepis na koguci eliksir, chyba to. Już znasz ten przepis, aha. To będzie ten przepis? Mam rozumieć? Ten, którego powieki opadają ciężko, a ciało odmawia posłuszeństwa, którego czeka daleka podróż, niech wypije ten eliksir i zregeneruje się. Dobra, czyli to będzie to. Eee, ile tego by trzeba było? sześćdziesiąt. Kurczę, no to będzie trochę ważenia tego. Babo! Ona tu. Eee, zobaczę tylko, co nam potrzeba. Najwyżej z twojego ogródka bym tu zawalił to. Jak to znajdę, co mi będzie potrzebne oczywiście. Bo ja nie to tam koło klasztoru pójdę w Łużycach i tam to będę ważył i tyle. Eee, zacznij alchemię. Hmm, czytaj. Kogucik. Gdzie to było? Eee, eliksir na trawienie to nie. Kogucik eliksir. Dwa mięty, jedna waleriana. Uuu. I chyba około trzech wychodzi z jednego. No jakoś tak. Mm. Rozmawiaj. Pokaż mi swoje towary. Eee, kogucik, eliksir zguby, P P P, eliksir, kogucik, eliksir masz tylko aż jeden, rozumiem. Eee, miętę masz cztery. A waleriana masz jakąś? Waleriana nawet nie masz. A nie, masz waleriany pięć. Waleriana jedna, czyli pięć i daj resztę mięty. Będę musiał pojechać tam do Łużyc, na to wychodzi. Mm, no gdzie masz tę miętę? Dawaj tę miętę, babo. No nie mów, że no przecież widziałem tę miętę wcześniej. No gdzie ona jest? Jezu, jaki ja ślepy jestem. Wszystko weź. Tak, tak, zapa, zaważ, zawrzyj umowę. Eee, zobaczę tylko jeszcze w jej ogródku, czy nie ma jakiejś tu mięty, bo mi się nie chce tak daleko chodzić. Może tutaj znajdziemy coś, co nam pomoże. Co tu jest? Tu jest e, barszcz sosnowski, kurde. E, Sosnowski, barszcz sosnowski. Mm, nie ma nic tutaj u niej.
Eee, to co, może cięcie zrobię? Mm, nazbieram tych pierdół. Zrobię misje zwi-, związane z chwastami. Chwastami. No, pozbieram tych chwastów, pozbieram króliczków. I widzimy się za chwilę, co? Tak. Także moi mili, ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. Także cięcie, albo nawet nie cięcie, bo tu dwadzieścia cztery minuty odcinka mamy. To w przyszłym odcinku zaczniemy od tego, że wszystko sobie popoluję i zaczniemy sobie, e, rzecz tą zwaną, mm, e, związaną z tym, no, z odzyskaniem, znaczy odzyskaniem, no, rozdaniem tego mięsa i jeszcze do tego, mm, jak się nazywa, do, y, alchemii skończenia. Także dziękuję Wam, moi mili, za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczek, aby być na bieżąco, udostępnij. Ja uciekam, trzymajcie się. Cześć!